Cześć, witam Was w podcaście Z przyjemnością, czyli w podcaście, w którym rozmawiamy sobie o diecie, o zdrowiu i o stylu życia. Ja nazywam się Joanna Skawińska, jestem dietetyczką kliniczną, która już od siedmiu lat działa w sieci jako dieta z przyjemnością, w tym od pięciu lat prowadzę własną poradnię dietetyczną. W dzisiejszym, jedenastym odcinku podcastu porozmawiamy sobie o odporności. Pierwsza zmiana pogody na deszczową i taką jesienną przyniosła już falę przeziębień, zatem zwłaszcza teraz podczas zwiększonej zachorowalności warto zwrócić uwagę na te produkty spożywcze, które są w stanie wzmocnić nasz system immunologiczny. I dlatego dzisiaj opowiem Wam właśnie o tym, na jakie składniki diety należy zwrócić szczególną uwagę i o tym, jakie produkty spożywcze mogą Wam tych składników dostarczyć. Nie wiem jak Wy, ale ja odnoszę wrażenie, że temat wzmacniania odporności staje się modny, kiedy przychodzi wrzesień, wtedy kiedy dociera do nas, że ta jesień już jest zapasem i jej nie unikniemy. W okresie wakacyjnym ten temat jest kompletnie pomijany, kompletnie zapominany, no a przecież musimy pamiętać o tym, że odporność budujemy cały rok. I ta odporność naszego organizmu jest uwarunkowana naprawdę wieloma czynnikami. Między innymi do tych czynników zalicza się sposób odżywiania. Ale pamiętajmy, że poza zbilansowaną dietą, takimi filarami odporności są tutaj również aktywność fizyczna, a także odpowiednia ilość odpoczynku i snu. Więc co z tą dietą, spytacie? No i ja powiem Wam tutaj, że zamiast skupiać się od razu na tych pojedynczych składnikach mineralnych, warto zacząć mówić sobie o takich podstawach. No a taką podstawą w kontekście budowania odporności jest zadbanie o to, aby ta dieta była urozmaicona, bo nie ma takiego jednego produktu spożywczego, który dostarczyłby Wam wszystkich niezbędnych składników pokarmowych. Dlatego, żeby nie dopuścić do powstawania niedoborów żywieniowych, należy w codziennym jadłospisie, oczywiście w zgodzie ze sobą, uwzględnić produkty z możliwie wszystkich grup spożywczych. Zawsze na piedestał będę tutaj wynosiła warzywa i owoce, bo to jest po prostu skarbnica witamin i składników mineralnych, a wciąż zwłaszcza te warzywa w okresie jesienno-zimowym są traktowane w naszych jadłospisach tak po macoszemu, I nie wszyscy zjadają taką ilość warzyw, jaką zjadać powinni. I część osób na pewno powie mi tutaj, że jesienią i zimą ten dostęp do świeżych warzyw jest ograniczony. Okej, tutaj się zgodzę, jesień i zima to nigdy nie są pory roku, które obfitują tak w świeże warzywa jak lato. Niemniej możemy również korzystać z warzyw mrożonych, możemy korzystać z warzyw konserwowych, możemy gotować zupy i dostarczać sobie warzywa w tej formie. Więc tych opcji trochę jest, wystarczy chcieć z nich korzystać. Pamiętajcie, że dwa plastry pomidora do kanapki rano, trochę surówki do obiadu i dwa plastry ogórka do kanapek na wieczór to nie jest porcja warzyw. Zgodnie z zaleceniami Światowej Organizacji Zdrowia powinniśmy jeść minimum czterysta gramów owoców i warzyw dziennie, przy czym tutaj warzywa powinny stanowić większość, ale ja skłaniam się ku temu, żeby mówić, że im więcej tych warzyw, tym dla naszego zdrowia lepiej. Dlatego taka porcja warzyw do na przykład śniadania to powinno być minimum sto gramów tych warzyw, obojętnie czy to będzie pomidor, ogórek, czy dodacie sałatę, rzodkiewki, marchewkę, obojętnie co tam lubicie, tylko żeby te warzywa były i były widoczne. Do tych warzyw na pewno dzisiaj sobie jeszcze wrócimy, a ja chciałabym jeszcze słowo na temat tego, co w ogóle znaczy, żeby dieta była urozmaicona. To, co ja obserwuję nie tylko na konsultacjach, ale także w takim swoim codziennym otoczeniu, to to, że nasze żywienie składa się z bardzo powtarzalnych posiłków. Mamy jakieś swoje ulubione potrawy, mamy przepisy, które znamy, do jakichś smaków jesteśmy przywiązani i nie wychodzimy poza te ramy smakowe, co sprawia, że ta dieta jest bardzo powtarzalna. Na przykład co rano na śniadanie jemy kanapki, to jest szybkie śniadanie w naszej głowie, więc nie ma tutaj bardzo, bardzo długo przestrzeni, żeby na to śniadanie pojawiało się coś innego. Albo jesteśmy przyzwyczajeni do tego, że na obiad musi być mięso. Czy to jakiś gulasz, czy kotlety, czy mięso w sosie, czy jak zapiekanka, to też z jakimś sosem i nie korzystamy praktycznie z innych źródeł białka. Nie sięgamy po rybę, nie jesteśmy otwarci na to, żeby sobie zrobić jakieś kotlety na przykład ze strączków. Po prostu znamy, lubimy mięso i jemy to mięso. Gotujemy najczęściej ziemniaki, bo nie mamy pomysłu na to, jak fajnie przyrządzić ryż albo kaszę. A pod kątem budowania tej odporności, ale nie tylko, nasza dieta powinna być jak najbardziej urozmaicona. Dzisiaj gotujesz ziemniaki, to jutro zrób kaszę, pojutrze przyrządź ryż, za trzy dni zrób makaron, I mieszaj te smaki, korzystaj ze strączków, korzystaj z ryb, korzystaj z mięsa, przyprawiaj, bo jeśli chodzi o przyprawy, to ja mam wrażenie, że my jako Polacy też wciąż widzimy tylko te wszystkie przyprawki, doprawki, kucharki i tego typu przyprawy. Widzę to, że coraz bardziej otwieramy się na takie doprawianie tylko ziołami, jednak to, że nasze babcie doprawiały głównie tymi wegetami, nasze mamy też i wciąż to robią, sprawia, że no te przyprawy dalej są na półkach sklepowych, dalej są cały czas używane i jeszcze z ziołami nie wygrywają. A szkoda wielka, bo właśnie zioła to też jest taka skarbnica, która przyczynia się do budowania naszej odporności.
I z ziół oraz przypraw naprawdę warto korzystać.
A z których konkretnie jesienią i zimą szczególnie interesujące będą tutaj cynamon, kardamon, imbir, kurkuma czy goździki. To na ich bazie możecie przygotować pyszne, rozgrzewające napary, czy na przykład korzenną kawę. Natomiast doskonałym dodatkiem do potraw będzie chili i oregano. To właśnie te przyprawy znajdują się na szczycie listy produktów w klasyfikacji O R A C. Jest to taka skala, która informuje nas o sile antyoksydacyjnej produktów, a co się z tym wiąże, świadczy po prostu o zdolności do redukowania poziomu wolnych rodników. To taka ciekawostka, no ale gdybym miała powiedzieć coś więcej na przykład o imbirze, to to, że działa przeciwbólowo, przeciwgorączkowo, przeciwzapalnie. Udowodniono na przykład, że kurkuma przyspiesza regenerację, a badania potwierdzają, że wspomaga leczenie infekcji i działa przeciwbakteryjnie. A cynamon, który tak chętnie dodajemy do szarlotki, zawiera takie substancje aktywne jak kwasy hydroksycynamonowe czy aldehyd cynamonowy i to właśnie one pomagają nam wzmacniać układ odpornościowy organizmu. Wracając do tematu warzyw, to tak jak już wspomniałam, jest to skarbnica z składników mineralnych i bioaktywnych związków, które będą nam pomagać we wzmacnianiu odporności. Te związki to między innymi antocyjany, flawonoidy czy izoflawony. Składniki te między innymi stymulują układ immunologiczny, ale też regulują działanie hormonów czy chronią D N A naszych komórek. Podczas wzmacniania odporności bardzo dużo mówi się o tym, aby spożywać warzywa i owoce, które są źródłem witaminy C. I ta witamina C to jest taka witamina, która praktycznie każdej osobie właśnie z odpornością się kojarzy. Jednak tutaj warto wspomnieć sobie o tym, że według badań przewlekła suplementacja witaminą C w dawkach powyżej dwustu miligramów na dobę nie zmniejsza tak naprawdę szans na infekcje, może jedynie Trochę skrócić czas trwania przeziębienia albo złagodzić nam nieco jego objawy. Więc jeśli chodzi o suplementację witaminy C, to tak naprawdę jest ona nam całkowicie zbędna, bo nasze dzienne zapotrzebowanie na tę witaminę jesteśmy w stanie dostarczyć sobie zjadając pół czerwonej papryki albo jedno kiwi dziennie. Witamina C oczywiście ułatwia nam gojenie się ran, wzmacnia ściany naczyń krwionośnych, no i zwiększa przyswajanie żelaza, a pamiętajmy, że niedobory żelaza mogą powodować zmęczenie, anemię i też brak odporności na infekcje, więc ta witamina w naszym codziennym jadłospisie jest bardzo ważna, po prostu nie ma potrzeby jej suplementacji. Warto też chwilę tutaj poświęcić warzywom cebulowym i mam tutaj na myśli szczypiorek, czosnek, por i cebulę. One poza tym, że zawierają witaminy takie jak C, A, E czy witaminy z grupy B, zawierają sporo składników mineralnych, ale zawierają też fitoncydy, czyli takie związki, które wykazują działanie grzybobójcze i właśnie bakteriobójcze. Więc nie ma tutaj nic dziwnego w tym, że nasze babcie czy mamy kazały nam pić mleko z czosnkiem, czy przygotowywały syrop z cebuli, bo to naprawdę takie substancje naturalne, które zmniejszają stany zapalne, czy też czosnek na przykład ułatwia odkrztuszanie, więc bardzo się sprawdza w infekcjach górnych dróg oddechowych. Co dalej możemy sobie zrobić w kwestii tej naszej odporności? Zadbać o odpowiedni poziom witaminy D. I teraz mamy wrzesień, więc jak ten wrzesień nam się zaczyna, to ja zawsze zachęcam do tego, żeby sobie ten poziom witaminy D oznaczyć po lecie, jaki mamy w tym momencie i do tego stanu faktycznego dobrać sobie suplementację. Najlepsze źródło witaminy D stanowi synteza skórna pod wpływem promieniowania słonecznego. No ale z powodu zmian stylu życia, chociażby tego, że dłużej przebywamy w pomieszczeniach zamkniętych, to ta skórna synteza no nie dostarcza nam odpowiednich ilości tej witaminy. W Polsce tak naprawdę optymalne warunki do syntezy skórnej witaminy D mamy od kwietnia do września i to najlepiej, jeśli wystawiamy tą skórę na słońce w godzinach od dziesiątej do piętnastej. Prawda jest taka, że większość osób w tych godzinach pracuje, więc warto sobie ten poziom witaminy D sprawdzać, bo w wielu przypadkach jej suplementacja jest konieczna przez cały rok. A mamy już naprawdę sporo badań, które dostarczyły dowodów na to, że witamina D pełni naprawdę bardzo istotną funkcję w regulacji naszego układu odpornościowego i niedobór tej witaminy wiąże się nie tylko z infekcjami, ale także z nowotworami czy z chorobami autoimmunologicznymi. Dlatego jeśli jeszcze nie wdrożyliście suplementacji, a już mamy wrzesień, to to jest najlepszy moment, żeby się w tą witaminę D zaopatrzyć i do kwietnia ją sobie suplementować. No niemniej, tak jak wspominałam wcześniej, jeśli macie taką możliwość, warto sobie najpierw oznaczyć stężenie, żeby dobrać odpowiednią dawkę suplementacyjną. Bardzo ważną rolę w kształtowaniu naszej odporności odgrywają także nienasycone kwasy tłuszczowe omega trzy, no i je znajdziemy głównie w tłustych rybach morskich. Te kwasy tłuszczowe w naszym organizmie działają naprawdę wielokierunkowo, ale tutaj jeśli chodzi o kwestie odpornościowe, no to na przykład hamują nadmierną odpowiedź immunologiczną, czy redukują parametry świadczące o stanie zapalnym, no i podobnie jak witamina C działają przede wszystkim antyoksydacyjnie. Tutaj istotne jest to, że w prawidłowo zbilansowanej diecie powinny pojawiać się dwie porcje ryby tygodniowo, w tym jedna porcja właśnie tłustych ryb morskich. Wtedy mamy pewność, że to zapotrzebowanie na kwasy tłuszczowe omega trzy mamy spełnione. No i tutaj znowu, jeśli chodzi o moje doświadczenia, konsultacje z pacjentami i o środowisko, w którym się obracam, to naprawdę na palcach ręki policzyłabym osoby, które z czystym sumieniem są w stanie powiedzieć, że jedzą tygodniowo dwie porcje ryby. Jeśli tego nie robicie i w waszej diecie te ryby pojawiają się sporadycznie, to naprawdę warto rozważyć również włączenie suplementacji kwasów tłuszczowych omega trzy. Kilka słów o cynku, bo tutaj też warto się, myślę, zatrzymać. On chroni organizm przed szkodliwym wpływem wolnych rodników, no ale ponadto uczestniczy nam w dojrzewaniu i funkcjonowaniu limfocytów T. Pamiętajmy, że niedobór cynku właśnie dlatego będzie nam zwiększał podatność na infekcje, ale też powoduje osłabienie wzrostu, zwłaszcza u dzieci i powoduje to, że rany trudniej nam się goją. Jeśli chodzi o cynk, to znajdziemy go głównie w chudym mięsie, w rybach, w mleku i jego przetworach. Znajdziemy go także w produktach zbożowych z pełnego ziarna, znajdziemy go w jajkach czy w nasionach i pestkach, więc jeśli wasza dieta w te składniki obfituje, raczej nie musicie się martwić niedoborami tego składnika. To, co wiemy, to to, że dodatkowa suplementacja cynku, jeżeli zaczniemy go suplementować, kiedy wystąpią pierwsze objawy infekcji, może zmniejszać nam czas trwania tej infekcji. Dlatego taka rada ode mnie, warto mieć w swojej apteczce cynk do ssania i kiedy zauważymy pierwsze objawy takie chorobowe, zacząć go ssać przez trzy dni i faktycznie skróci nam to czas trwania tej infekcji. Co z miodem, jeśli chodzi o to wzmacnianie odporności, bo tutaj też w internecie panuje taka dezinformacja. I tak, ja uważam, że jesienią i zimą warto sobie ten miód dodawać. Warto pamiętać, że traci on swoje właściwości pod wpływem wysokiej temperatury, więc jeśli chcemy z jego walorów zdrowotnych korzystać, no to do napoju czy do potrawy dodajemy go najlepiej dopiero po jej chociaż lekkim przestygnięciu. I regularne spożywanie miodu w diecie może korzystnie wpływać na poziom komórek układu odpornościowego.
Jego takie lecznicze działanie znajdzie zastosowanie szczególnie kiedy jesteśmy przeziębieni, kiedy mamy stany zapalne gardła czy zapalenie migdałków, czy kiedy borykamy się z podwyższoną temperaturą. Pamiętajmy też, że skład miodu może być zmienny w zależności od gatunku rośliny, z której te pszczoły pozyskują nektar lub spać. Stąd też wynika taka mnogość substancji mogących występować w różnych typach miodu. Jeśli chodzi o inne produkty pszczele, mam tutaj na myśli propolis, pyłek kwiatowy czy wytwarzaną z niego pierzgę, to ich właściwości antyoksydacyjne mogą przekraczać właściwości samego miodu, więc to też są produkty, które warto mieć na uwadze. No i tutaj takie przypomnienie, bo być może nie wszyscy wiedzą, ale miodu nie powinniśmy podawać dzieciom przed ukończeniem pierwszego roku życia. Mówiąc o odporności, trudno też nie wspomnieć o probiotykach, bo jak wiemy, prawidłowa mikrobiota jelitowa jest niezbędna do właściwego funkcjonowania układu odpornościowego. Zaburzenia w tej prawidłowej mikrobiocie jelitowej, czyli tak zwana dysbioza, może zwiększać podatność na infekcje i być przyczyną wielu innych dolegliwości. W przypadku spadku odporności i jeśli dodatkowo borykacie się z nawracającymi wzdęciami, gazami czy bólami brzucha, warto rozważyć celowaną probiotykoterapię. Pamiętajmy jednak, że probiotyki możemy na co dzień dostarczać też sobie z dietą, chociażby poprzez spożywanie kiszonek czy fermentowanych produktów mlecznych. Kiszonki to będzie bardzo dobry wybór dla osób, które z jakichś powodów rezygnują z jedzenia fermentowanych produktów mlecznych, więc jeśli w Waszej diecie nie ma jogurtu naturalnego, maślanki czy kefiru, no to kiszonki myślę, że powinny zagościć w Waszej diecie na stałe. Najbardziej popularne kiszonki to w Polsce wciąż ogórki i kapusta, ale możemy też już znaleźć inne kiszone warzywa i także z nich warto korzystać. Taki apel ode mnie, że kiedy nadchodzi ten sezon jesienno-zimowy, nie dajmy się zwariować wszystkim tym reklamom suplementów, które nagle w ciągu tygodnia, dwóch miesiąca mają magicznie tę naszą odporność zbudować, tylko inwestujmy w tą odporność przez cały rok poprzez właśnie spożywanie produktów, które będą ją wzmacniać, poprzez dbanie o aktywność fizyczną i poprzez dbanie o odpowiednią ilość snu. Bo zdrowie mamy jedno i naprawdę warto dbać o nie przez cały rok, a nie tylko wtedy, kiedy zza rogu wyskakuje nam zagrożenie chociażby infekcjami. Cieszę się, że wytrwaliście do końca. Jak zwykle dziękuję, że jesteście tutaj ze mną, dziękuję, że wspieracie, dziękuję, że słuchacie. Do usłyszenia w następnym odcinku. Cześć!